Dobra, widzowie, pijemy, kurwa. Jazda.
Żygnie, dawaj ziomuś, bo wódka stygnie.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, tam, tam, tam.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, tam, tam, tam.
Pij wódkę, pij wódkę, pij wódkę, kurwa mać. Pij wódkę, pij wódkę, pij wódkę, kurwa mać.
Gdy się nawalisz, to sobie pośpiewaj. Pij wódkę ziom, tylko nie rozlewaj. Nie ociągaj się, olej kurwa smutki. Nie pierdol głupot, napij się wódki. Nie daj nigdy kobiecie się okiełznać. Co ona pierdoli, przecież się nie zna. Wódka jest dla panów, każdy to wie. Dosyć lamentów, napijmy się. Napijmy się, napijmy się, napijmy się.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, ziom.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, ziom, tam.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, ziom, tam.
Bo wódkę trzeba pić, bez niej się nie da żyć. Nie ma się czego bać.
I chlać, i chlać, i chlać, i chlać, ziom, tam.